Witam Państwa trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku i zapraszam na program Ekovision T V. Za nami najbardziej kulturalna noc w Opolu, która kolejny raz pokazała, jak bogata jest oferta kulturalna naszego miasta.
Tegoroczna Noc Kultury wyróżniała się tym od poprzednich, że równocześnie rozpoczął się Opolski Festiwal Fotografii. Festiwal gromadzi jak zwykle znakomitych artystów, którzy opowiadają o świecie za pomocą zdjęć. To już piętnasta edycja tego wydarzenia, które potrwa do października tego roku. Ponadto podczas tegorocznej Nocy Kultury miały miejsce wydarzenia, które na pewno spełniły oczekiwania nawet najwybredniejszych miłośników sztuki.
W tym roku podczas naszej już szesnastej Nocy Kultury zapraszamy na czterdzieści cztery wydarzenia. W różnych miejscach naszego miasta odbywają się koncerty, wystawy, spotkania, warsztaty, różnego rodzaju, różnego rodzaju prezentacje kulturalne. W Nocy Kultury biorą udział instytucje kultury miejskie oraz wojewódzkie, a także organizacje pozarządowe, prywatne podmioty i wszyscy, którzy chcieli się, chcieliby się przyłączyć do organizacji tego wydarzenia. Tą Noc Kultury zaplanowaliśmy właśnie na rozpoczęcie lata, na rozpoczęcie wakacji. To już kolejny rok, gdzie kontynuujemy właśnie w tym terminie organizację te-, tego wydarzenia.
Pośród wielu ofert były również warsztaty wokalne prowadzone przez naszą redakcyjną koleżankę Katarzynę Piasecką.
Ilość osób, która się zgłosiła do dzisiejszego udziału, to wypełniła całą salę i to były osoby w różnym wieku, ponieważ były to otwarte warsztaty muzyki gospel, więc wielopokoleniowo dzisiaj się spotkaliśmy. Dzisiaj śpiewaliśmy bardzo różnorodnie, bardzo wesoło, a przy tym mamy naprawdę opolskie głosy, które trzeba kształcić i trzeba więcej stwarzać takich przestrzeni, w których można rozwijać swoje talenty.
Aby zaprezentować całą ofertę kulturalną tej nocy, trzeba by było stworzyć obszerny program. My zaglądaliśmy do tych placówek, które mają całoroczną ofertę kulturalną. Teraz, w okresie wakacji, zarówno mieszkańcy Opola, jak i turyści nie będą mieli powodów do nudy, bo propozycje są bardzo urozmaicone.
W ostatnim dniu roku szkolnego w wielu miastach najzdolniejsi uczniowie zostali nagrodzeni za swoją pracę. Tak też było w Głuchołazach, gdzie kilkudziesięciu uczniów zostało nagrodzonych stypendiami naukowymi.
W Głuchołazach młodzi ludzie uczą się, to widać. Dzisiaj mamy stu sześćdziesięciu ośmiu uczniów głuchołaskich szkół, zarówno tych prowadzonych przez gminę Głuchołazy, których organem prowadzącym jest właśnie gmina, jak i szkół stowarzyszeniowych. Są to wyjątkowi uczniowie, bo nie tylko mają czerwony pasek, a przypomnę, żeby mieć czerwony pasek, to trzeba mieć średnie Średnią cztery przecinek siedemdziesiąt pięć. Ci uczniowie, żeby otrzymać stypendium, muszą mieć średnią minimum pięć zero i zachowanie wzorowe. I właśnie aż stu sześćdziesięciu ośmiu uczniów może się pochwalić tak wysoką średnią na poziomie pięć zero i wyżej i zachowaniem wzorowym i dzisiaj są właśnie nagradzani.
Średnią ocen mam pięć jedenaście, pięć jedenaście.
Niesłabnie zainteresowanie odnawialnymi źródłami energii. W Szybowicach oficjalnie otwarto farmę wiatrową.
My jako wieś żeśmy podeszli do tego, że skoro jest postęp, któremu nie dajemy, nie idziemy na przekór, chcemy tylko wykorzystać to, co jest możliwe. Czyli prosimy o pomoc w drogach, bo wiadomo, była powódź u nas, prosimy o takie różne rzeczy jak piec czy coś. To, co możemy, to na pewno wykorzystamy, żeby to te wiatraki nam też jak, w jakiś sposób służyły.
Biorąc pod uwagę fakt, że dążymy do zeroemisyjności, taka farma wiatrowa jest pięknym przykładem, że gmina rozwija się i idzie w kierunku przyszłości.
Już za kilka miesięcy ta farma zacznie generować ele- energię elektryczną dla, jak szacujemy w naszych modelach, czy liczymy w naszych modelach, będzie to około osiemdziesiąt osiem i pół gigawatogodziny rocznie, czyli jeśli średnie gospodarstwo domowe zużywa rocznie około dwóch tysięcy kilowatogodzin, no to dostarczamy energię do ponad czterdziestu tysięcy gospodarstw domowych.
To jest przedsięwzięcie, które znajduje się na terenie wsi Szybowice i dwóch sąsiednich jeszcze wsi. On obejmuje łącznie trzydzieści trzy lokalizacje, z czego siedemnaście zostało wybudowanych właśnie w postaci tej, tego parku wiatrowego o mocy trzydziestu siedmiu przecinek cztery megawata. Natomiast zostanie najprawdopodobniej jeszcze w, dodatkowo wzbogacone w postaci tak zwanego cable poolingu o farmę fotowoltaiczną o mocy około szesnastu do osiemnastu megawatów.
Rozpoczęły się wakacje. Jedną z propozycji na bardzo miłe i zdrowe spędzenie czasu jest wizyta w lawendowym zaciszu koło Biadacza. Kojący zapach lawendy, ekologiczne wyroby, a co najważniejsze, bardzo mili gospodarze to atuty tego miejsca.
To jest dobra propozycja, zwłaszcza że wszyscy jesteśmy już zmęczeni, zwłaszcza dzieci przeby-, przebywaniem w budynkach, więc rozpoczęcie wakacji w plenerze myślę, że każdemu przyniesie bardzo dużo korzyści i dzieciom, i rodzicom. Podczas lawendowych dni otwartych mamy lawendowy bufet, w którym znajdziemy ciasto, kawę, lemoniadę. E, mamy też sklepik z naszymi produktami, natomiast to, co jest chyba najbardziej wartościowe u nas, to ten plener lawendowy, czyli możliwość spędzenia czasu W, na plantacji lawendy, spędzenia czasu w łonie natury, rozkoszowanie się zapachem i kolorem, obserwacją natury, zapylaczy. Lawenda działa przede wszystkim wyciszająco i uspokajająco. Natomiast sam jej wygląd i, i to, jak rośnie, też wpływa bardzo kojąco, sama jej obserwacja. Natomiast zewnętrznie lawenda działa łagodząco, wewnętrznie uspokajająco i na y, układ nerwowy, i, na, y, i pod kątem właśnie takiego relaksu psychicznego. Także zastosowań ma bardzo dużo. W tym roku planujemy zakończenie sezonu dwudziestego lipca, natomiast wszystko zależy od tego, jak szybko zetniemy lawendę i jak długo będą trwały żniwa.
dwudziesty drugi tom Kresowej Atlantydy był tematem spotkania z profesorem Nicieją w Wojewódzkiej Bibliotece Publicznej w Opolu.
Tym razem profesor Nicieja prezentuje Kresy Północne, miejscowości na dzisiejszej Białorusi i Wołyniu, Ołykę i Nieśwież, kolebki rodu Radziwiłłów, arystokratów, którzy przez siedemnaście pokoleń są obecni w historii Polski i Europy. Przedstawiając miejscowość Klewań, autor z podobnym rozmachem pokazuje znakomity i równie skomplikowany biograficznie ród książąt Czartoryskich, którzy, podobnie jak Radziwiłłowie, mieli ambicje królewskie i ocierali się o koronę polską. W tym tomie, oprócz przedstawicieli rodów magnackich, jest cała galeria mieszkańców Nieświeża, Ołyki i Klewania, którzy swoje niezwykłe osobowości objawili w dwóch ostatnich wiekach, jak choćby wstrząsająca historia urodzonego w Nieświeżu długoletniego premiera P R L u Piotra Jaroszewicza.
Istnieją na Opolszczyźnie miejsca, w których występują zagrożone gatunki nietoperzy. Podkowiec mały to jeden z tych nietoperzy, którymi zajmują się badacze z Polskiego Towarzystwa Przyjaciół Przyrody Pro Natura.
W Polsce mamy prawie trzydzieści gatunków nietoperzy, a ten, który tutaj występuje właśnie na południu Polski, właśnie w Głuchołazach, właśnie w tym budynku, w którym jesteśmy, to jest podkowiec mały. To jest jeden z najrzadszych gatunków nietoperzy w Europie, jeden z najbardziej zagrożonych. I to jest jeszcze taki bohater takiego programu, który realizujemy od dziewięćdziesiątego szóstego roku, prawie trzydzieści lat już, programu, który jest jednym chyba z największych programów ochrony nietoperzy w Europie i w ramach którego udało się populację podkowca w Polsce odtworzyć praktycznie od zera. Populacja podkowca na początku lat dziewięćdziesiątych była oficjalnie liczona na około sto osobników, sto do kilkuset osobników. W tej chwili dzięki działaniom ochronnym, dzięki właśnie takim remontom, tak jak tutaj przeprowadziliśmy, ale tam jest cała jeszcze masa innych rzeczy, e, kościołów, które remontowaliśmy, cerkwi południe, w południowej Polsce, e, inne budynki, tego jest no, około sześćdziesięciu, między sześćdziesiąt a siedemdziesiąt budynków, które na przykład zyskały nowe dachy dzięki temu, że mają nietoperze na strychu, a dzięki temu udało się zachować czy odtworzyć stanowiska bardzo cennych gatunków nietoperzy, głównie właśnie tego podkowca małego.
W dzisiejszych informacjach to już wszystko. Zapraszam jeszcze na dalszą część programu i życzę miłego wieczoru.
Witam Państwa dziś o Jarosława Kaczyńskiego wizji czwartej R P. Szanowni Państwo, nigdy nie lekceważyłem mów liderów politycznych. Niektórzy bowiem mówią, co naprawdę myślą. Dotyczy to też sobotniego przemówienia Jarosława Kaczyńskiego na siódmym zjeździe partii w Przysusze. Wiemy, jaki ma plan: zdobyć ponad czterdzieści procent poparcia w następnych wyborach parlamentarnych, zlikwidować ustrój opisany w obecnej konstytucji, zastąpić go systemem kontrolowanym przez PiS. Ten system Kaczyński nazywa demokratycznym, suwerennym i praworządnym państwem wolności. Co te terminy oznaczają w praktyce, widzieliśmy przez osiem lat rządów Zjednoczonej Prawicy i dwie kadencje prezydenta Dudy. Demokrację, praworządność i wolności obywatelskie opisane w Konstytucji Kaczyński interpretuje antykonstytucyjnie i antywolnościowo, a suwerenność antyunijnie i antyniemiecko. Orwell tak wszedł mu w krew i tak definiuje pisowską propagandę, że niektórzy już nawet tego nie zauważają. By zrealizować ten skok na ustrój, PiS potrzebuje większości konstytucyjnej, stąd apel o mobilizację partii i elektoratu w następnych wyborach. Kaczyński zaznaczył jednak, ogólnikowo i bez wymieniania nazwy, że nie wyklucza współpracy z Konfederacją w tym celu. Z grubsza mamy więc jasność, w końcu będzie Budapeszt w Warszawie. A zatem co proponuje Kaczyński? Różnie ten model nazywają politolodzy, często nieliberalną demokracją, ale dziś w epoce populistycznego trumpizmu w Stanach Zjednoczonych i jego mutacji w Unii Europejskiej to już za łagodne. Chodzi o nacjonalistyczny autorytaryzm. W przypadku Polski o skrojone na dzisiejsze potrzeby skrajnie prawicowe katolickie państwo narodu polskiego. Biskupów do Przysuchy PiS nie zaprosił, ale z pewnością podeprze się nimi, jeśli wróci do władzy, a wielu z nich wsparcia mu nie odmówi. Czy ten plan się uda, zobaczymy, to będzie zależało od nas, obywateli, świadomych obywateli. Dziękuję za uwagę.
Pierwszego stycznia tego roku weszła w życie ustawa o ochronie ludności i obronie cywilnej. Zasadniczym celem tej ustawy jest wypełnienie społecznego zapotrzebowania na bezpieczne i odporne środowisko cywilne w kontekście zagrożeń militarnych i pozamilitarnych, jak na przykład tornada, powodzie i inne klęski żywiołowe. Szef Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji Tomasz Siemoniak spotkał się w połowie stycznia w Opolu z przedstawicielami administracji rządowej i samorządowej.
Apelował o budowę schronów i miejsc ukrycia dla ludności cywilnej. Kwestie bezpieczeństwa traktujemy priorytetowo, zapewnił szef resortu.
Przekonanie, że Opole jest bardzo dobrze przygotowane, jeśli chodzi o kwestię zarządzania kryzysowego. Należytą wagę prezydent, miasto, rada do tych kwestii przykładają. Ten obiekt, w którym się w tej chwili znajdujemy, jest wzorcowy z tego punktu widzenia i dlatego uważamy, że to właśnie w Opolu, w województwie opolskim trzeba działać najszybciej i wykorzystać mechanizmy, które daje nowa ustawa. A ta ustawa zapewnia bardzo duże finansowanie na budowle ochronne, na kwestie powiadamiania alarmowego i y, trzeba po prostu z tych środków skorzystać. Trzeba budować schrony, trzeba przygotowywać miejsca ukrycia, trzeba inwentaryzować to, co mamy w tej chwili, bo są to kwestie, które może dziesięć piętnaście lat temu były znacznie mniej ważne, a w tej chwili są absolutnie priorytetowe także dla mieszkańców. Jeśli chodzi o słowo priorytetowe, podkreślę, że sprawy ochrony ludności i obrony cywilnej są jednym z priorytetów naszej prezydencji w Unii Europejskiej, jeśli chodzi o sprawy wewnętrzne. Chcemy, mając ten impet nowej ustawy, też w Unii Europejskiej bardzo mocno te kwestie podnieść. Ja wczoraj gościłem w Warszawie panią komisarz Hadję Lahbib, która zajmuje się sprawami ochrony ludności i porozumieliśmy się co do tego, że chcemy te pół roku wykorzystać na to, żeby Unia Europejska podjęła tutaj poważne decyzje, żeby było przygotowane finansowanie. Tu jest bardzo taka ważna kwestia, mianowicie już wcześniej Komisja Europejska zleciła byłemu prezydentowi Finlandii, Finlandia kraj liderujący, jeśli chodzi o ochronę ludności, przygotowanie takiego raportu. Ten raport się nazywa raportem Niinistö, od nazwiska tego byłego prezydenta i tam bardzo wyraźnie jest powiedziane, Unia Europejska musi się za te sprawy mocno wziąć. A skoro mottem naszej prezydencji jest bezpieczeństwo Europy, nam to bardzo odpowiada.
W podobnym tonie wypowiadała się także wojewoda opolska Monika Jurek. Oto co powiedziała między innymi.
Nikt jak my nie przygotowywał się do wdrażania tej ustawy o ochronie ludności i obronie cywilnej w sposób praktyczny. Mam na myśli ostatnie miesiące od września, kiedy dotknięci żywiołem powodzi sprawdziliśmy się w akcji we współpracy zarówno z służbami Państwowej Straży Pożarnej, Ochotniczych Straży Pożarnych, Policji, ale też nawiązaliśmy z konieczności czy z dobrej woli pracy dla naszych mieszkańców współpracę z samorządowcami. I na tym będzie polegała ta praca i współpraca właśnie w realizowaniu zapisów ustawy, na którą długo czekaliśmy, bo ona stworzy dobry system. System, gdzie mamy organa administracji, które są organami też tej obrony cywilnej, ochrony ludności, ale też są podmioty, blisko czterdzieści tych podmiotów, które będą realizowały zadania oraz zasoby, nad którymi oczywiście, które będziemy ewidencjonować i nad którymi pracować. Ale wszystko oczywiście opiera się na człowieku, na jego woli współpracy, ale też i świadomości. Dlatego bardzo duża rola nie tylko związana z zapewnieniem szkoleń i ćwiczeń dla podmiotów i organów, ale przede wszystkim edukacji obywatelskiej naszego społeczeństwa od przedszkola aż do wieku senioralnego, po to, żeby wszyscy wiedzieli o rodzajach zagrożeń, ale przede wszystkim, żeby wiedzieli, jak przygotować się na sytuacje, które nas mogą zaskoczyć, a na które nigdy nie jesteśmy do końca przygotowani bez właśnie takich dodatkowych działań.
Bez zaangażowania samorządów nie da się zrealizować zapisów tej ustawy, podkreślił z kolei prezydent Opola Arkadiusz Wiśniewski.
Chcę podkreślić to, co jest w ustawie wprost wyrażone, partnerskie podejście do samorządów. Świadomość tego, że samorządy to część państwa. My taką świadomość od wielu lat mamy. Chcemy służyć Polsce, chcemy pomagać i chcemy wspólnie z rządem realizować zadania, które są niezbędne dla naszych mieszkańców. Stąd partnerskie podejście w tej ustawie jest niezwykle kluczowe dlatego, żeby osiągnąć efekt, który jest zakładany, a mówimy o sprawach bezpieczeństwa, o ochronie ludności. Tego się nie da zrobić bez samorządów. Ja osobiście jestem prezydentem miasta, doświadczyłem i pandemii, i czasu konfliktu zbrojnego, i również ostatnio w tych rzeczy związanych z powodzią. To są takie doświadczenia, które są niezwykle cenne, bardzo rzadkie, ale też dają pewne praktyczne spojrzenie na to, jak chronić ludność. Stąd cieszę się, że mówiąc o realizacji tej ustawy, nie zapomniano o pieniądzach, które też będą przekazywane, bo często bywało tak, że na samorządy zrzucano zadania, zapomniano, z czego te zadania finansować. Tutaj mamy pełne partnerskie podejście i finansowanie, i e, współrealizacja zadań, zadań ważnych dla ludzi, dla ochrony ludności. E, rozmawialiśmy o tym, jak w takim mieście jak Opole jest wiele budynków wielorodzinnych, które budowane były lata temu, które zupełnie nie mają zabezpieczeń, takich jak schrony. Można te schrony dzisiaj byłoby budować, na przykład w takiej praktycznej formie, żeby to służyło ludziom na co dzień, w postaci na przykład parkingów podziemnych. Można to zaobserwować, gdzie ludzie się kryją, kryją się pod ziemią, e, korzystając z pieniędzy, z rozwiązań, które wdraża ta ustawa, e, moglibyśmy realizować takie i inne zabezpieczenia, które służyć będą ochronie ludności, e, bo jest to rzecz, która w, w, w samorządach nie zawsze była priorytetem, nie zawsze nasi mieszkańcy, o tym też pani wojewoda mówiła, mają świadomość tego, że to bezpieczeństwo może być zagrożone, jak wtedy się zachowywać. Tymczasem my rzeczywiście przesuwamy priorytety, które były do tej pory w samorządach i to bezpieczeństwo, które gdzieś tam w tle było, teraz będzie postawione na jednym z najważniejszych zadań. Parki naukowo-technologiczne, ścieżki rowerowe to są rzeczy w samorządach ważne, ale bezpieczeństwo i ochrona ludności jest tym najważniejszym zadaniem. Stąd, tak jak mówię, te priorytety dla mnie osobiście również nieco się zmieniają i ja deklaruję pełne wsparcie i pełną współpracę i zainteresowanie i docenienie tym, co pan minister zaproponował ze swoimi współpracownikami. Na pewno w Opolu przyłożymy się do wdrożenia skutecznego realizacji i ochrony ludności.
Ponieważ to samorządowcy mają być liderami w przygotowaniu obrony ludności, a zarazem realizatorami tej ważnej operacji na swoim terenie, dlatego sprawdźmy, jak są do tego przygotowani. Jutro w naszym programie wystąpi Sabina Nowosielska, prezydent Kędzierzyna-Koźla. To aglomeracja, gdzie to zagrożenie dla mieszkańców z tytułu obecności przemysłu chemicznego w czasie pokoju jest chyba największe. Początek rozmowy jutro o godzinie osiemnastej. Polecam i zapraszam.
Fotograficzne kalendarium Jurka Stemplewskiego. Tym razem w obiektywie naszego fotoreportera wielkie historyczne wydarzenie. Jest rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty trzeci, dwudziestego pierwszego czerwca. Druga apostolska podróż papieża Jana Pawła drugiego do Polski, konkretniej nieszpory na Górze Świętej Anny. Polska stanu wojennego. Tłumy na to spotkanie ciągnęły już od rana, choć mszę świętą zaplanowano na godzinę siedemnastą. Piękna pogoda, ołtarz na polach obok sanktuarium i wierni w oczekiwaniu na Ojca Świętego. Oto delegacja tak zwanych białych górników z pocztem sztandarowym, czyli przedstawiciele naszego regionalnego przemysłu wydobywczego. Mijały godziny oczekiwania. Wreszcie na tle licznie zebranych hierarchów kościelnych pojawił się Ojciec Święty, uśmiechnięty ze wzniesionymi do góry rękami. Tam też został uwieczniony na fotografii nasz Jurek Stemplewski. Jaki młody, energiczny. On wie, że uczestniczy w historycznym wydarzeniu i nam to właśnie dokumentuje. Pielgrzymka Jana Pawła drugiego do ojczyzny miała oprócz charakteru religijnego także ogromne znaczenie społeczne i polityczne, stąd na transparentach hasła Boga, wolności, prawdy. Ale nie zabrakło też haseł błagających o wsparcie. Tu widzimy grupę osób głuchoniemych. Na tym zdjęciu papież przewodniczy nieszporom maryjnym, obok ordynariusz diecezji opolskiej biskup Alfons Nosol. Zaraz po nabożeństwie Ojciec Święty ukoronował obraz Matki Bożej Opolskiej oraz poświęcił kamienie węgielne przeznaczone dla kościołów, które mają być zbudowane.
Przebieg wizyty relacjonowały niemal wszystkie światowe stacje radiowe i telewizyjne. Obraz z Góry Świętej Anny otwierał serwisy informacyjne na całym świecie. Według władz państwowych w spotkaniu z papieżem udział wzięło siedemset pięćdziesiąt tysięcy wiernych. Strona kościelna szacowała liczbę uczestników na blisko milion. Ponieważ było tego lata gorąco, wielu pątników wymagało wsparcia i pomocy medycznej. Na szczęście obyło się bez dramatycznych wypadków. Tu widoczna górnicza solidarność z transparentem. Ojciec Święty otrzymał od związkowców krzyż z drutu kolczastego, osadzony w wyrzeźbionej z drewna księdze. Po uroczystościach papież odleciał śmigłowcem do Krakowa. Jeszcze pożegnanie papieża Polaka wzniesionymi rękami w podziękowaniu za spotkanie. I cóż, w nadziei na lepsze jutro, zjednoczeni wiarą i błogosławieństwem na budowanie zgody narodowej, wierni ruszyli do domów. Na jak długo wystarczyły słowa Jana Pawła drugiego, wzywającego do miłości bliźniego? Widać to dziś, po trzydziestu ośmiu latach od tamtego historycznego wydarzenia.
Profesjonalny kat nawet nadzieję potrafi stracić.